Dzień dobry. Konflikt Ukraina, Ukraina Rosja. To konflikt chyba bardzo na czasie, bo tak naprawdę on trwa. Co my musimy wiedzieć? Że Ukraina to dawna Republika Radziecka. Pamiętamy, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, jedną z tych republik była Ukraina. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Ukraina odcina się od Związku Radzieckiego, staje się suwerennym krajem. No i proszę Państwa, każdy kraj, który jest nowo powstałym krajem, wprowadza szereg reform i tak dalej, i tak dalej. I co my musimy wiedzieć? Że na Ukrainie są ludzie, którzy są zwolennikami współpracy Ukrainy z Unią Europejską i są tacy, którzy są zwolennikami współpracy Ukrainy z Rosją. I teraz domyślamy się, że tak naprawdę jakbyśmy to um, geograficznie rozplanowali, to im bardziej będziemy znajdować się na wschodzie, tym te głosy są prorosyjskie, im bardziej będziemy znajdować się na zachodzie, tym te głosy będą proeuropejskie. No i jak w każdym kraju wiemy, jak wygląda polityka. Jeżeli jakiś rząd wprowadza reformy, a te reformy nie podobają się narodowi, to w kolejnych wyborach naród nie wybiera tego rządu. I co my musimy wiedzieć? Na Ukrainie rządy się zmieniają. Raz są prorosyjskie, raz proeuropejskie. I ja się zawsze śmieję, że Ukraina to jest taka panna, która chciałaby, ale się boi. I proszę Państwa, na Ukrainie w związku z tym mamy kilka kryzysów. Pierwszy kryzys mamy w dwa tysiące czwartym roku. Jest to słynna pomarańczowa rewolucja, kiedy ludzie wychodzą na ulicę, bo uznaje się, że wybory prezydenckie zostały sfałszowane. Według tych wyborów wygrał prezydent prorosyjski Janukowicz, ale rewolucja doprowadziła, że te wybory zostały unieważnione, no i prezydentem został człowiek proeuropejski. Kolejne lata, kolejne zmiany, kolejne wybory i dochodzi do tego, że ym, rzeczywiście kolejnym razem jednak ten Janukowicz, który tutaj został w sfałszowany sposób wybrany i, i jakby odsunięty, znaczy niedopuszczony do prezydentury, w końcu wygrywa i moi kochani, w dwa tysiące trzynastym roku Janukowicz nie podpisuje umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską. O co chodzi? Domyślamy się, że poprzednia władza, która była proeuropejska, przeprowadzała negocjacje z Unią Europejską i do, do, doprowadzała do tego, żeby z tą Unią Europejską ściśle współpracować i tak naprawdę w konsekwencji wejść do tej Unii. No to kiedy Janukowicz jest u władzy, on ten proces odciąga i kiedy dochodzi do tego momentu, że trzeba podpisać ten dokument, on go nie podpisuje. Czyli zachowuje się tak, jak Rosja by sobie tego życzyła. To yy, narodowi ukraińskiemu, temu proeuropejskiemu się strasznie nie podoba i ten naród wychodzi na ulicę. To jest koniec dwa tysiące trzynastego roku. Mamy słynny Majdan, Euromajdan. Ludzie, tam dużo ludzi zginęło tak naprawdę. Ludzie wyszli na ulicę, potężny protest. To w konsekwencji doprowadza do tego, że w dwa tysiące czternastym roku, na początku, Janukowicz ucieka z Ukrainy do Rosji. Zostaje, czyli ten, ten prezydent prorosyjski zostaje obalony, odsunięty od władzy i ucieka. Jak to się ma do konfliktu z Rosją? Moi kochani, w czasie protestów na Majdanie, na Krymie, gdzie dokładnie jest duża część społeczeństwa prorosyjskiego, dochodzi do protestów przeciwko Euromajdanowi. Czyli mieszkańcy Krymu mówią, nie, nam się nie podoba to, co, co, co się dzieje w Euro, w, w, nam się nie podoba Euromajdan, dlatego że my jesteśmy za sojuszem z Rosją, a nie z Unią Europejską, tak? My chcemy w tym kierunku, więc my jesteśmy prorosyjscy. Ale na tym Krymie są też ludzie, którzy mówią, ale nam się to podoba, nam Euromajdan się podoba i my go wspieramy, my chcemy współpracować um, z Europą. Dochodzi do starcia. To tak naprawdę powoduje, pamiętajmy, że Krym, blisko Rosji, Morze, Morze Czarne, tam stacjonują wojska, okręty rosyjskie. Tak naprawdę na Krym wkraczają wojska rosyjskie. I teraz uwaga, mówi się o słynnych zielonych ludzikach. Byli to żołnierze rosyjscy, którzy na swoich mundurach nie mieli żadnych um, dystynkcji, czyli nie mieli żadnych oznaczeń, um, były to jakby gołe, gołe mundury i oni pewnej nocy wtargnęli do budynków rządowych krymskich, przejęli je i powiesili flagi rosyjskie. I w tym momencie tak naprawdę, jeżeli wojsko już tam zajęło ten teren, to tak naprawdę teren Krymu, który cały czas uznawany jest za ukraiński, de facto znalazł się w rękach rosyjskich. I to jest taki paradoks, że Ukraina uważa, że to jest jej, ale faktyczną władzę na tym terenie sprawuje, sprawuje Rosja. Bardzo się to nie podobało Tatarom krymskim, którzy tam mieszkają i oni też protestowali, ale no ich siła była, była mniejsza i Krym jest przejęty. I teraz, proszę Państwa, podobna sytuacja dzieje się w obwodzie ługańskim i donieckim, czyli na wschodzie Ukrainy, no blisko Rosji, czyli duża część społeczeństwa jest prorosyjskiego. I teraz po odsunięciu tego Janukowicza, czyli tego prezydenta y, ukraińskiego, y, prorosyjskiego, który, powiedziałam, nie podpisał dokumentu y, nawiązującego współpracę z Unią Europejską, y, czyli po odsunięciu jego oni też zaczęli protestować, zaczęli robić demonstracje, które tak naprawdę bardzo szybko y, przerodziły się w zamieszki i tak naprawdę y, zajmowanie budynków użyteczności publicznej, czyli co się stało? Ci samozwańczy przywódcy tych regionów y, przejęli je, oni byli prorosyjscy, oni, nie czarujmy się, byli wspierani przez Rosję i instruowani i tak naprawdę manipulowani i oni tak naprawdę ogłosili, proszę Państwa, na terenie Na tym terenie, o którym mówimy, samozwańczą Doniecką Republikę Ludową i Ługańską Republikę Ludową. Czyli oczywiście, że Ukraina tego nie akceptuje, oczywiście, że wspiera to, wspiera to Rosja, bo pamiętajmy, że to są, to jest wszystko inspirowane przez Rosję i to jest wszystko jakby mm, przeprowadzone przez ludzi, którzy są prorosyjscy i musimy wiedzieć, że rzeczywiście część tych Ukraińców, może nie Ukraińców, Rosjan mieszkających na Ukrainie, dąży do tego, żeby te tereny, te tereny wcielić i to tak naprawdę powolutku się robi. Jak widzimy, że um, Ukraina i Rosja mają ze sobą potężną kosę i tak naprawdę, jeżeli mam powiedzieć swoje zdanie, to doskonale widzimy, że to Rosja zajęła część suwerennego kraju. Konflikt trwa. Wiemy dobrze, że świat też się jakby wypowiedział. Unia Europejska jakby poparła tutaj Ukrainę, nie podoba się to, co, co robi Rosja. Są prowadzone różne kary, ale z drugiej strony Rosja potężny kraj, z którym wszyscy się liczą. Jak to się rozwiąże? Zobaczymy. Dziękuję i pozdrawiam gorąco.